Hej, z tej strony Zielona Para, czyli Klaudia i Wiktor i nasza koleżanka Hortensja. A dzisiaj jest z nami nie przez przypadek, bo dostajemy masę zapytań, czy to już jest dobry czas, żeby ciąć hortensję, a jeśli tak, to jak to robić? Bo mówicie, że czytacie, że nad drugim oczkiem, nad trzecim oczkiem i po prostu wprowadza was to w taki zamęt, gdzie to oczko jest, jak to liczyć. A my wam pokażemy, jak na...
Dwa sposoby w sumie.
Tak.
Książkową i taką, jaką myślę, że większość z Was powinna stosować.
Tak, stosujemy ten nasz sposób w ogrodzie i na szkółce i się w sumie sprawdza.
Tak, zaraz pokażemy obydwie wersje.
Już pierwsze, co możecie zobaczyć, gdzie była cięta hortensja w zeszłym roku. Jak możecie się domyślić, to nie jest pierwsze ani drugie oczko. Gdybyśmy chcieli to zrobić książkowo, to Wiktor musisz tutaj podejść z telefonem. To widać tutaj, tutaj oczko było, ale go już nie ma. Czyli to są takie zgrubienia na pędzie, tak najprościej mówiąc.
Wypustki. Tutaj jest takie ładne.
Więc w teorii, no powiedzmy, że tutaj mamy na dole. Tu było pierwsze oczko, drugie oczko, więc powinniśmy obciąć tą hortensję w tym miejscu. A jak widzicie, u nas na szkółce były cięte dużo wyżej, dlatego że nikt nie chodzi i tego nie liczy. Szczerze powiedziawszy, nad którym oczkiem ciąć.
I teraz mówimy o naszym sposobie, który
Tak, który dla niektórych może być kontrowersyjny, ale nam się sprawdza, czyli po prostu tniemy hortensję. Najzwyczajniej w świecie, na oko. I tutaj taka mała wskazówka. Wycinamy w ogóle pędy wszystkie, o tej suche, chore. To co widzicie, to tak, to na pewno.
to tak jakby klasyka.
Tutaj możemy, o tutaj też mamy kolejnego zdechlaka. Tego pęda też tutaj ciachniemy. No i teraz tak, to co jest ważne przy cięciu hortensji, jak ją utniemy, to ona się tak później będzie nam, że tak powiem, kształtować. Jak widzicie, tutaj te kwiatostany były wypuszczane dopiero od tej wysokości gdzieś 35 cm w górę. Jak ją w tym roku obetniemy niżej, to te kwiatostany będą z niższego piętra. No i w teorii, gdybyśmy tak chcieli to robić książkowo, to teraz powinniśmy tutaj nad drugim oczkiem ciąć, żeby nam się to rozkrzewiało. Ja osobiście tego sposobu nie lubię, bo ta hortensja nam się podnosi do góry, podnosi do góry. Tutaj nam się robi później pełno, pełno pędów. Nie wygląda to ładnie według mnie. Dlatego ja osobiście wolę hortensję przyciąć niżej, mieć może nawet tych kwiatów powiedzmy trochę mniej.
Niziutko. A ona wtedy jest również bardziej gęsta. Ona nie jest taka strzelista, ale gęściutka.
Tak. Tak, no tutaj możemy przyciąć troszkę wyżej, bo nie jest tak źle. Powiedzmy sobie szczerze. Ale zobaczcie, ja w ogóle nie liczę, które to jest oczko, czy to jest drugie, czy trzecie, czy czwarte, czy piąte. Po prostu przycinam sobie tą hortensję.
I gwarantuję Wam, że nic złego Wam się z taką rośliną nie stanie.
Co może być największym zagrożeniem według mnie przy cięciu hortensji? To nie, że przytniecie ją za mało, za nisko, ale że będziecie mieli tępy sekator i zamiast ciąć będziecie miażdżyć hortensję, a na przykład przed nami -7 i taki mróz może dostać się do takiego zmiażdżonego pędu. Więc jeżeli macie takie powiedzmy tępe sekatory u was, to warto jest naostrzyć, a jeżeli nie, to zaopatrzyć się na przykład w maść ogrodniczą i rany zalepić. To naprawdę fajnie pomaga. Wam hortensja nie będzie później chorować, ale też będzie zabezpieczona przed mrozem.
No i w sumie skończyłam. Tutaj Wiktor sobie pogadał, ale ja powiem, że warto się zaopatrzyć w dobry sekator, a nie maści, bo możecie się tylko zdenerwować. Jak macie jedną hortensję do obcięcia, to dacie radę z tym. Słabym, jak jest ich więcej, to faktycznie.
Tak, tak.
Tego jeszcze myślę, że przytnę.
No.
Okej, no i teraz zobaczcie. Z każdego takiego przyciętego pędu, o te też przytnę krócej, to żeby się wyprostowały nam. Z każdego takiego przyciętego pędu później będziemy mieli średnio dwa kwiatostany. No i co, jest obcięte niżej. W ogóle proponuję, żeby tą hortensję zostawić.
I pokazać za pół roku.
No nawet nie za pół roku, no to czerwiec, lipiec, tak?
Poczekaj. To 4 miesiące.
Jak ona będzie wyglądać. No i powiedzcie, jakie wy macie sposoby na cięcie hortensji. I to, co ważne, powtarzamy cały czas, czyli ogród ma być dla was, a nie wy dla ogrodu. Czyli nie stresujcie się tym, eksperymentujcie. Możecie trochę hortensji przyciąć, tak, trochę hortensji przyciąć wyżej, trochę niżej i sami zobaczycie, który efekt wam bardziej odpowiada.
Bawcie się tym ogrodem. A jak wam się nie spodoba, stwierdzicie, że Zielona Para gada głupoty, to za rok przytniecie po swojemu.
Po swojemu, dokładnie.
Ale uwierzcie, nie gadamy głupot.
Znaczy trochę tych hortensji już przycięliśmy, prawda?
No, no.
<laughs>
A taka ciekawostka, wiecie, jak przed naszym domem przycinamy hortensję? Piłą.
Tak, bo mamy strąka na bel, 15-letnie krzaki mniej więcej i naprawdę jakbyśmy to chcieli ciąć sekatorem, to cała niedziela na te dwa krzaki by zeszła pewnie.
Hortensjowo. Tak, także również tak możecie, jak macie jakieś hortensjowe poletko, przycinać.
Tak, a tutaj wybraliśmy specjalnie taki troszeczkę starszy okaz hortensji, ona ma ze 4 lata, prawda?
Tak, tak.
Bo zazwyczaj to jakby te pierwsze cięcia w tych młodych hortensjach sprawiają Wam problem. Czyli to jest hortensja, która gdzieś tam była kupiona dwuletnia, w zeszłym roku powiedzmy, teraz mamy sezon wiosenny i jak to robić, więc pokazuję na takim ciut starszym okazie, a pokażemy też na naszych młodziakach, to może nawet za chwilę, co zrobić, jak kupicie hortensję młodziutką i jest nieprzycięta. Także Wróciliśmy, zaopatrzyliśmy się w hortensje. To są hortensje, które nie były cięte w zeszłym roku, były wysadzane latem. I znowu robimy przegląd, które mamy te pędy zdechłe. Tutaj mamy praktycznie cały. No i tnę go niziutko. Tutaj mamy też całkowicie zdechnięty. Także tego to nawet ciachnę tu, bo się brzydko rozgałęził. I teraz pewnie łapiecie się za głowę, dlaczego ja przecinam tak nisko te hortensje. A zaraz Wam coś pokażę. I zobaczcie. Hortensję, którą kupiliście i która była nieprzycięta, możecie śmiało przyciąć tak nisko. I pokażę Wam, dlaczego to jest tak ważne. Przywlekłam trochę starszą, którą cięliśmy dosłownie tak niziutko. Możecie tutaj zobaczyć. W tym miejscu była cięta, to jest ile? 2 cm nad glebą.
Tak, tak.
Tutaj była cięta też 2 cm nad glebą.
Bo takie do góry nam szły po prostu.
Tak, to znaczy ona jest już to chyba z sadzenia zeszłorocznego, z dwuletniego.
Nie pamiętam.
No była cięta, więc ewidentnie. I zobaczcie, jak jest ładnie rozgałęziona od samego dołu. Pokażemy Wam za moment hortensję, którą cięliśmy wyżej. I zobaczcie, jak ona wygląda. A mi się to osobiście nie podoba, że tu mamy taki patyk.
Taką T literkę.
Tak. I ona się dopiero rozgałęzia u góry. Szczerze powiedziawszy, tak bym miała przyciąć teraz, to bym ją chyba ciachnęła na samym dole, żeby się rozkrzewiała nam od samego dołu.
Tylko po mrozach.
Jak ją... No w sumie tak, bo teraz minus 7 zapowiadają na tą noc.
7.
Jakbyśmy ją teraz obcięli tutaj wyżej, to nam się będzie taki świecznik robić.
Tak, dokładnie. Ja jeszcze odpowiem, że takie sadzonki są bardzo dobre, jeżeli chcecie hortensję poprowadzić na pniu i wtedy jej nie tniemy, tylko ten pęd jak najbardziej zostawiamy, tylko boczne przycinamy, ale o tym mamy inny filmik na naszym kanale.
Tak, jest jak prowadzić hortensję na pniu.
Dokładnie, nawet ta sama prowadząca.
Tylko kilka lat wcześniej. Ale raz mówiąc, mam nadzieję, że zrozumieliście mój przekaz, że to nie było zbyt chaotyczne, czyli jeszcze raz, kupujecie w tym roku hortensję, przytnijcie ją naprawdę na krótko, nie bójcie się. Ja wiem, że z takiego krzaka szkoda jest zrobić taki, ale ona Wam się odwdzięczy w kolejnych latach. No i co? Tą odkładamy i zobaczymy się z nią z powrotem za kilka miesięcy. Mamy więcej dużych okazów hortensji. Jednej może, nie wiem, przytniemy ją gdzieś tam wyżej i pokażemy, jak one wyglądają, porównamy obie. Także co? Widzimy się z naszą koleżanką latem.
A do tego czasu zapraszam na resztę naszych filmów, żeby nie przegapić żadnego. Zasubskrybujcie kanał.
A co jeszcze ważne, nie powiedzieliśmy, że hortensję tniemy, kiedy jest słoneczna pogoda.
Słoneczna pogoda. A kiedy tniemy?
No już można ciąć. To znaczy nie dzisiaj, ale dzisiaj tego filmu i tak nie będzie, bo jutro jest -7.
Może nie dzisiaj. -7. Tak, jeżeli te najgorsze mrozy w marcu przeminą, to taka nawet końcówka marca jest naprawdę bardzo fajna.
Tak, nie stresujcie się. Czasami nam się zdarza, że naszą Anabelkę tniemy w połowie kwietnia i kwitnie nam co roku.
Trochę rzadziej, ale naprawdę Mniej wprawne oko by tego nie zauważyło.
Kto się doczepi 5 kwiatków mniej?
Dokładnie. Bawcie się ogrodem. Wszystkiego dobrego. Pa!